W trzydziestosześcioosobowym rządzie czasowym. Prezydent Sih Mojaddidi zasugerował wydłużenie mandatu tego rządu z dwóch miesięcy do dwóch lat. Z niewielkim tylko opóźnieniem wjechał na dworzec główny w Krakowie pociąg rządowy. Tym razem nie było kompanii reprezentacyjnej, orkiestry ani kwiatów. Dotychczasowy użytkownik Urząd Rady Ministrów przekazał pociąg dyrekcji P K P, która postanowiła przeznaczyć go na cele turystyczne. W pierwszą podróż wyruszył do Moskwy w siedemdziesiątym ósmym roku. Kto był pierwszym pasażerem, nie wiadomo. Pewne natomiast, że ostatni raz jechał nim prezydent Lech Wałęsa. Pociąg składa się z trzech wagonów sypialnych, czterech salonowych, restauracyjnego, z radiostacją i technicznego. Dziś na przejażdżkę można zaprosić rodzinę i przyjaciół. Za ile? Jeszcze nie wiadomo. Dzień zapowiada się bardzo słonecznie, tylko na północnym zachodzie możliwe zachmurzenia i niewielki deszcz. Temperatura od dwunastu stopni na Pomorzu i Wybrzeżu do siedemnastu na Śląsku. Wiatr słaby, przeważnie północny. Ciśnienie nieznacznie spadnie. W tym wydaniu Panoramy to już wszystko. Zapraszam na następne jak zwykle o siódmej trzydzieści. Dobranoc.
I to już prawie wszystko tego wieczoru w dwójce. Pozostało mi jeszcze przedstawienie Państwu naszych propozycji na środę, szósty dzień maja. Zaczniemy jak zwykle o siódmej trzydzieści panoramą. O siódmej czterdzieści program studyjny rano. O ósmej dziesięć Starcom Kosmiczne Siły Zbrojne Stanów Zjednoczonych, ósmy odcinek serialu animowanego produkcji amerykańskiej zatytułowany Trudne szkolenie. Magazyn Świat Kobiet o ósmej trzydzieści pięć. O dziewiątej rozpoczniemy transmisję obrad Sejmu. O piętnastej czterdzieści pięć powitanie, a o piętnastej pięćdziesiąt Starcom Kosmiczne Siły Zbrojne Stanów Zjednoczonych po raz drugi. O szesnastej piętnaście sport, a w nim magazyn boksu zawodowego. Panorama o zwykłej swojej porze o szesnastej trzydzieści, a po panoramie ekostres. Zostawić czy wyciąć? W Bukowinie, czterdzieści kilometrów od Katowic, zaistniał dramatyczny spór o las. Kopalnia i właściciele działek dążą do wycięcia lasu. Ekolodzy bronią drzew. Ekostres zostawić czy wyciąć w środę w dwójce o szesnastej czterdzieści. O godzinie siedemnastej losowanie gier liczbowych totalizatora sportowego. O siedemnastej pięć Miloš Forman, film dokumentalny produkcji niemieckiej o znakomitym czeskim reżyserze, który w latach siedemdziesiątych przeniósł się do Hollywood i zrealizował tam między innymi Lot nad kukułczym gniazdem i Amadeusza. Programy lokalne o godzinie osiemnastej. O osiemnastej trzydzieści Alo, Alo, dwudziesty piąty odcinek serialu produkcji angielskiej. Pokolenia o dziewiętnastej, a o dziewiętnastej dwadzieścia wywiad dwójki. Język angielski, lekcja sześćdziesiąta o godzinie dziewiętnastej trzydzieści.
O dwudziestej szósty odcinek serialu produkcji australijskiej Z biegiem rzeki. Panorama o dwudziestej pierwszej, a o dwudziestej pierwszej dwadzieścia pięć Ekspres Reporterów. O godzinie dwudziestej drugiej w studiu teatralnym Dwójki Albert Camus Upadek. Spektakl w wykonaniu Gustawa Holoubka, a w reżyserii Jerzego Markuszewskiego. O godzinie dwudziestej trzeciej pięć Jestem za. Spotkanie z Ewą Łętowską, byłym rzecznikiem praw obywatelskich i jej gośćmi, księdzem Arkadiuszem Nowakiem, Henryką Bochniarz i Ryszardem Perytem. O godzinie dwudziestej trzeciej trzydzieści pięć Nowa rzeczywistość artystyczna, obiekty Edwarda Łazikowskiego. Panorama o północy. dziesięć minut później przedstawimy Państwu program na czwartek. W tym spotkaniu w Dwójce to już wszystko. Dziękuję za wspólnie spędzone popołudnie i wieczór i życzę dobrej nocy.